Naszym pierwszym gościem poranka 1 września 2023 roku w 84. rocznicę wybuchu II wojny światowej jest pan Bogdan Badziong, historyk. Bardzo serdecznie witam. Szczęść Boże.
Boże, witam serdecznie.
To chyba pierwsze takie nasze ważne spotkanie, tym bardziej, że wprowadzamy nowy ten poranek publicystyczny. Pan Bogdan Badziong jest dla słuchaczy Radia Głos znany od wielu lat. Był przecież przez wiele lat także burmistrzem miasta i gminy Gniew, ale przede wszystkim jest historykiem o bardzo szerokiej wiedzy. I na początku zapytam tak naprawdę właśnie, gdzie rozpoczęła się II wojna światowa, panie Bogdanie?
No oczywiście z tym jest problem, bo <clears throat> generalnie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że II wojna światowa rozpoczęła się na Westerplatte, ale my tu na Kociewiu mówimy raczej, że to w Tczewie na mostach tczewskich. Właściwie jest to taki spór o 5 minut, tak, bo tam czy 40, czy 45, prawda. Też pewnie gdyby posłuchać jeszcze jakichś osób, tak, czy poczytać wspomnienia, może gdzieś tam jeszcze by było parę minut wcześniej, ale dla nas Tczew to jest rozpoczęcie II wojny światowej na mostach tczewskich.
Dlatego też dzisiaj z Radiem Głos będziemy tam o godzinie 15 i to też bardzo ważne wydarzenie, ale jesteśmy rzeczywiście na Kociewiu. Gdyby pan zechciał powiedzieć, bo oczywiście sam 1 września to już moment, kiedy ta wojna wybuchła, ale dobrze wiemy, że Niemcy się wcześniej przygotowywali. Jak to było tutaj na naszym terenie?
Rzeczywiście przygotowania do wojny były znacznie wcześniej. Wszyscy ze sfer rządzących, z dowództwa wojska już wiosną 1939 roku byli przekonani, że wojna wybuchnie, że to jest tylko kwestia czasu i zaczęli się mocno przygotowywać, bo gdy wiosną Hitler wypowiedział pakt o nieagresji, gdy zlecił swojemu dowództwu, o czym nasz wywiad już wiedział, opracowanie planu ataku na Polskę, gdy nasiliły się działania Niemców i organizacji niemieckich tutaj na terenie Kociewia, na terenie Pomorza, to było wiadomo, że wojna wybuchnie wcześniej czy później. Stąd też my zaczęliśmy się przygotowywać dość mocno do tego. Przygotowywano się pod względem wojskowym, a mianowicie organizowano bataliony obrony narodowej. To było coś w rodzaju dzisiejszej obrony terytorialnej po to, żeby jak największą ilość społeczeństwa pomorskiego, szczególnie mężczyzn, włączyć w działania obronne, takie, które by w czasie działań wojennych pomagały regularnej armii. I te ćwiczenia były dość intensywne, nasilały się dość mocno w 1939 roku i przygotowano dużo oddziałów. Na naszym terenie tutaj działał Starogardzki Batalion Obrony Narodowej, który miał swoje placówki w kilku miejscowościach. Na południu był w Świeciu Batalion Obrony Narodowej.
I one miały właśnie przygotować ludzi do walk tutaj na Kociewiu. Też zaczęto przygotowywać społeczeństwo, zaczęto gromadzić żywność, zaczęto organizować jednostki wojskowe i plany obrony tego terenu. Pragnę przypomnieć, że obrona tego terenu była trudna, bo odległość z Gniewu, czyli od granicy na Wiśle z Prusami Wschodnimi do Chojnic, do granicy zachodniej to jest około 100 kilometrów, prawda? Więc mieliśmy po obu stronach państwo niemieckie, a od północy też wrogie nam terytorium w postaci wolnego miasta Gdańska. Więc ułożenie planów obronnych było trudne. Niemniej zaczęto się przygotowywać do tego dość mocno. Na Wiśle, czyli od Tczewa do Gniewu, zorganizowano oddział wydzielony rzeki Wisła, składający się z jednostek, które miały zabezpieczyć Wisłę na tym odcinku od Tczewa do Nowego, czy aż za Nowe. Organizowano też taki oddział <clears throat> na rzece Wisła, złożony z jednostek pływających, które miały chronić mosty w Tczewie, w Grudziądzu, czyli żeby zabezpieczać przeprawy. W ostatnich dniach wojny, w ostatnich dniach pokoju w 1939 roku na teren Kociewia sprowadzono dywizję piechoty generała Drapelli, która została zlokalizowana w rejonie Ocypla, Lubichowa, po to, żeby wzmocnić obronność tego terenu. Też przygotowywano ludność do tego, do ewakuacji, a szczególnie rodziny wojskowych, którzy byli na tym terenie, urzędników. Przygotowano plany ewakuacji, gdzie wywozić dokumentację, gdzie organizować zapasy. To wszystko było we wrześniu 1939 roku przygotowywane, bo jak mówiłem, dla tych, którzy mieli orientację w sytuacji, wojna była kwestią czasu.
Jak to się zdarzyło, że rzeczywiście oni, jak już weszli, no to bardzo, można by powiedzieć, szybko wyłapywali elitę, bo dobrze wiemy, że przecież ta elita była mordowana nie tylko tutaj księża w Pelplinie, ale także przecież i nauczyciele, i osoby, które mają jakiś wpływ. Tutaj myślę o tak zwanych Volksdeutschach, gdyby pan zechciał powiedzieć, kto to był.
Tak, no na Kociewiu i w ogóle na Pomorzu mieliśmy taką sytuację, że był stosunkowo duży odsetek ludności niemieckiej. Część tej ludności niemieckiej zaakceptowała władztwo polskie na tej ziemi po 1920 roku i nawet dobrze współpracowała. Ale szczególnie młodsze pokolenie Niemców pod wpływem ideologii faszystowskiej, pod wpływem nawoływań Hitlera uwierzyło w tę nową ideologię, w to, że Niemcy są silne i w to, że trzeba Polsce odebrać Pomorze, bo Niemcy prawie nigdy nie mogli zdzierżyć tego, że Pomorze po 1920 roku przypadło Polsce, bo ten teren rozdzielał jakby państwo niemieckie na dwie części, tak? Były Prusy Wschodnie i reszta Niemiec. Więc Niemcom bardzo zależało na tym, żeby to Pomorze przejąć. Stąd też aktywizowali miejscową ludność, szukali właśnie tutaj pomocników, współpracowników, głównie wśród Niemców, ale byli też i tacy Polacy, którzy z nimi współpracowali, żeby oni stanowili taką forpocztę już tu na tym terenie, żeby pomagali, informowali, wprowadzali Niemców, którzy wejdą na ten teren, żeby też przygotowywali listy tych wszystkich Polaków, którzy byli Niemcom nieprzychylni. A trzeba pamiętać o tym, że tutaj rządziły na Pomorzu głównie ugrupowania narodowe o takiej silnej tradycji polskiej, które były szczególnie jakby patrząc z punktu widzenia Niemców, niebezpieczne dla nich, tak? Bo ci Polacy o takim silnym ugruntowaniu narodowym, no to dla Niemców to byli właśnie przeciwnicy. Stąd też przygotowywano listy takie tych Polaków, którzy tu byli bardzo aktywni, którzy działali w tej sferze narodowej, działali na rzecz polskości tej ziemi, żeby ich wyeliminować. I do tego wyeliminowania Polaków w pierwszym okresie szczególnie przyczynili się ci, którzy tu na tej ziemi byli. Często była to zemsta, taka często osobista, tak? Ktoś był zwykłym pracownikiem, a dyrektor był Polakiem i nagle po 1 września ten pracownik przychodzi i mówi: i teraz co, panie dyrektorze, tak? Porozmawiamy, tak? Więc dla Polaków to była sytuacja trudna. Niemniej zanim do tego jeszcze doszło, no to były działania wojenne, tak? Miejscowa ludność może liczyła, że ta obrona potrwa długo, ale to poszło stosunkowo szybko. I generalnie 3 września całe Kociewie zostało zajęte przez Niemców. I główny atak na tę ziemię poszedł właśnie od zachodu, od strony Chojnic, przez Tuchole w kierunku na Świecie, Chełmno. Tam wkroczył korpus pancerny generała Guderiana. Generał Guderian jakby szedł na swoje terytorium, ponieważ on się urodził w Chełmie i chciał pokazać Hitlerowi, że on bardzo szybko dojdzie do Świecia i pokaże mu Chełmno, co uczynił już 5 grudnia. Ale dzięki temu atakowi Pomorze zostało odcięte, co było sukcesem dla Niemców, a tragedią dla wielu Polaków, tak? I dla jednostek, które tu były, które się szybko przedzierały i szybko maszerowały w kierunku na Grudziądz, na Świecie, żeby tam przejść na drugą stronę Wisły.
Ale korpus Guderiana od strony Tucholi nacierał na Świecie i tam się robiło takie wąskie gardło już. Ponadto ucierpiała dość mocno ludność cywilna, która w obawie przed atakiem od strony Wisły zaczęła wycofywać się w Bory Tucholskie, w lasy. A tam, jak już wspomniałem, szła dywizja generała Guderiana i tam doszło do ciężkich walk. I tam biedna ludność, która na wozach konno gdzieś tam wycofywała się w lasy, uciekała przed tym otwartym terenem, myśląc, że tu będą walki, no to tam właśnie weszli jakby w paszczę lwa, w najgorsze walki. Wielu tam wtedy ucierpiało, między innymi w rejonie Osia, w tych terenach. Tam dochodziło do dość ciężkich walk. Pomorze zostało wtedy odcięte od reszty kraju.
Czyli normalnie też ludność cywilna była mordowana, nie tylko elity.
Tak, znaczy część ludności ucierpiała od razu w wyniku działań w 1939 roku. Jak mówię, najbardziej ucierpieli ci, którzy uciekali stąd. Ci jeszcze, którzy pozostali w domach, to jeszcze było względnie. Natomiast ci, którzy uciekali, wielu z nich straciło życie. Wielu mieszkańców stąd zginęło w czasie walki jako żołnierze. Stąd zostali ewakuowani między innymi drugi batalion 65. Pułku Piechoty z Gniewu, oddziały batalionów Obrony Narodowej, tam właśnie w kierunku na Grudziądz, tam pod Grutą koło Grudziądza doszło do dość silnych walk i tam właśnie walczyli mieszkańcy z Kociewia. Z tego batalionu, ze Starogardzkiego Batalionu Obrony Narodowej 65. Pułku, który był w Gniewie, i tam też wielu zginęło. Stamtąd potem wycofywali się dalej i wielu uczestniczyło w bitwie nad Bzurą i tam też wielu mieszkańców z tego terenu zginęło właśnie w walkach nad Bzurą. To są wszyscy ci, którym udało się jeszcze jakby wyjść z Pomorza, przejść na drugą stronę Wisły, ale tam potem nad Bzurą większość z nich kończyła swój szlak bojowy.
A wprost to przejęcie terytorium przez Niemców polegało na czym? Czy na przejęciu urzędów, czy jakichś takich punktów strategicznych, które...
Znaczy oni byli dość mocno przygotowani do tego, bo praktycznie w każdej miejscowości byli miejscowi Niemcy, których już wcześniej naznaczono do wykonania odpowiednich funkcji, a więc z góry byli powoływani komisaryczni wójtowie, starostowie do objęcia poszczególnych urzędów. Faktycznie przez kilka dni władzę sprawował formalnie Wehrmacht, ale ci miejscowi już przygotowywani na te stanowiska dość szybko przejmowali różnego rodzaju urzędy, różnego rodzaju instytucje i dość szybko przystąpiono do rozprawienia się z miejscowymi Polakami, z tymi właśnie, którzy działali na tym polu narodowym, działali na rzecz polskości na tym terenie, to z nimi postanowiono się rozprawić W pierwszym momencie byli to księża, byli to nauczyciele, byli to urzędnicy, chociaż część z nich została ewakuowana, bo niektórzy z tych elit przywódczych to otrzymali nakazy, żeby ewakuować się z tego terenu. Również rodziny wojskowych z tego terenu ewakuowały się i oni uniknęli może tych najgorszych prześladowań, chociaż część wracała potem na te tereny i Niemcy też sobie przypomnieli o nich. Bardzo wielu z naszych z Kociewia udało się w rejon Lwowa, w rejon Dubna. Tam byli pociągami transportowani, szczególnie ci z tych elit urzędniczych, z rodzin wojskowych, tak, to ich ewakuowano tam. Natomiast ci, którzy pozostali, a byli aktywnie zaangażowani w działanie na rzecz polskości, to ucierpieli bardzo mocno i to był październik 1939 roku. Wtedy się mówi o tej krwawej kociewskiej jesieni, gdzie bardzo wielu tutaj ucierpiało, ale mieli gotowe listy już, tak? Przygotowane przez miejscowych Niemców, którzy tu mieszkali.
Samych zniszczeń materialnych było dużo na naszym terenie?
Zniszczeń dużo nie było, ponieważ tu nie było właściwie większych walk. W rejonie Wisły nie było większych walk, to były jedynie pojedyncze jakieś naloty, gdzie z samolotu ostrzelano czasem jakieś grupy ludności, bo już 1 września pojawiły się samoloty wzdłuż Wisły nad poszczególnymi miejscowościami i czasem jak widzieli gdzieś jakieś tam grupy żołnierzy, to były ostrzały, więc większych walk ani działań, które by powodowały zniszczenia materialne, na tym terenie nie było, tak? Bo tu nie było większych walk. Wojsko jak zobaczyło, że za chwilę może być okrążone i odcięte tam od strony Świecia, od łączności z centralną Polską, to szybko się ewakuowało, tak? Więc czasem były pojedyncze miejscowości, że gdzieś doszło do większych walk. No, do zniszczeń materialnych to doszło głównie na mostach, tak? Tak jak mosty tczewskie zostały wysadzone, czy inne na Wiśle, tak? Polacy wysadzali te mosty po to, żeby utrudnić Niemcom przemarsz. Również wysadzano mniejsze inne mosty w Pelplinie, w Gniewie na Wieżycy, tak? Ale z punktu widzenia militarnego te wysadzenia nie miały specjalnego znaczenia, tak? Niemcy zresztą dysponowali dobrym sprzętem, oni znacznie przewyższali mechanicznie armię polską, więc oni sobie z takimi mniejszymi tam przerwami radzili. Trzeba jeszcze też wskazać, że Niemcy przygotowywali się już w 1939 roku, w lipcu, w sierpniu, do budowy mostu pontonowego przez Wisłę w Gniewie. Jak 3 września weszli do Gniewu, to już 6 oddali most pontonowy i on im służył do przeprawy wojsk pancernych z tego już zajętego terenu do Prus Wschodnich i stamtąd przechodzili przez Prusy Wschodnie i mogli atakować od strony północnej Warszawę. Czyli Most pontonowy w Gniewie został właściwie w 3 dniach wybudowany. I wtedy wojska pancerne przechodziły przez miasto Prusy Wschodnie i od północy na Warszawę, na Brześć.
84 lata dla nas może i dużo, ale jednak ta świadomość dla Polaków chyba jest ciągle ważna, tym bardziej, że za granicą już prawie od półtora roku też wojna na Ukrainie. Na koniec zapytam, czy sądzi pan, że wojna na taką skalę jak wtedy, ta druga wojna światowa, może się jeszcze powtórzyć?
No nikt by nie chciał, żeby taka wojna się powtórzyła, tak? Bo to były przecież ogromne nieszczęścia. Dziś już młode pokolenie zapomina, ale jakie to były ogromne nieszczęścia, jak zniszczone miasta, wsie, ile cierpień ludzkich, tak? Oby nie było. Dlatego też taka nasza rola, żeby podejmować różnego rodzaju działania na rzecz utrzymania pokoju i na rzecz wspierania Ukrainy, bo trzeba pamiętać, że to Ukraina trochę dzisiaj walczy za nas. I też trzeba ciągle o tym mówić, przypominać, tak, bo często zapomina się o nieszczęściach, jakie niosła wojna. Czasem tak znamy wojnę z filmów, no fajnie strzelają, tak, ale ile to jest nieszczęść dla ludzi, to pamiętają ci, którzy tego czasu doświadczyli.
Oczywiście. Dlatego życzmy sobie pokoju. Gościem naszego poranka był pan Bogdan Badziong, historyk. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Gość poranka.
Radio Głos. Uskrzydla duszę.